W trakcie eskapady europejskich przywódców do Kijowa, podczas której premier Donald Tusk został upokorzony wyrzuceniem do oddzielnego wagonu, salonkę zajmowaną przez kanclerza Niemiec, prezydenta Francji i premiera Wielkiej Brytanii w pewnym momencie odwiedzają niżsi rangą członkowie delegacji. Trwają luźne rozmowy, słychać rubaszne uśmiechy, aż w pewnej chwili prezydent Macron orientuje się, że cała scena jest nagrywana i wtedy zgrabnym ruchem zgarnia ze stołu woreczek z białym proszkiem, a kanclerz Friedrich Merz w tej samej chwili przykrywa dłońmi snorter, czyli łyżeczkę służącą do aplikowania takiego proszku przez nos. To wydarzenie wywołało skandal w całej Europie. Oczywiście w mediach głównego nurtu Państwo o tym nie usłyszą, ale w internecie aż wrze. A ja pokazuję Państwu to nagranie i zdjęcia, ponieważ trudno o bardziej wyrazisty dowód, że wśród europejskich zdegenerowanych elit spożywanie substancji oficjalnie uznawanych za zakazane bynajmniej nie należy do rzadkości. I pośrednio uprawdopodabnia to także opowieści o Rafale Trzaskowskim, które znamy od co najmniej 6 lat.
Tak, zażywałem narkotyki razem z Rafałem Trzaskowskim.
A skąd mieliście te narkotyki? No ktoś musiał je dostarczyć.
Powiem szczerze, no w Brukseli dostęp do narkotyków jest dosyć liberalny, a wystarczy pojechać do najbliższego coffee shopu w Gandawie i tam nabyć marihuanę. No kokaina też jest relatywnie dostępna.
Temat powraca po wczorajszej debacie telewizyjnej, w trakcie której Rafał Trzaskowski wyglądał na wyjątkowo umęczonego, wymiętolonego i zaliczył dodatkowo niebywały zjazd fizycznej formy, co widać było zarówno na jego cerze, jak i w oczach. Czy w związku z tym Trzaskowski był na jakichś proszkach, a być może nie dostał na czas czegoś, co dostać powinien, leków bądź jeszcze czegoś innego. O tym między innymi, ale także o kilku innych arcyciekawych wątkach finiszu kampanii prezydenckiej już teraz w programie Polskość to normalność. Tomasz Gdula, kłaniam się i serdecznie zapraszam. Witam Państwa w biało-czerwonej enklawie YouTube'a na kanale, wokół którego budujemy społeczność polskich patriotów, dlatego nigdy nie prosimy tutaj Państwa o wpłaty finansowe, o pieniądze, za to zawsze prosimy o subskrybowanie kanału tych, którzy tego jeszcze nie robią, i o łapki w górę, ponieważ to też bardzo pomaga zasięgowi naszych filmów. Wczorajsza debata, ostatnia przed pierwszą turą wyborów prezydenckich, była dla Rafała Trzaskowskiego wizerunkowym Armagedonem. On od samego początku wyglądał słabo, mówił wolno, niewyraźnie i przede wszystkim nieprzekonująco, a te memy, które powstały po debacie, najlepiej ukazują, że to, jak bardzo wymiętolony był Rafał Trzaskowski, nie umknęło uwadze milionów widzów. Pytanie tylko, jaka jest przyczyna? Przejrzałem różnego rodzaju fora internetowe.
I postanowiłem z nich wyciągnąć takie informacje, które pochodzą od ludzi mogących mieć fachową wiedzę, dlaczego Rafał Trzaskowski z każdą niemalże minutą, a na pewno z każdym kwadransem wyglądał coraz gorzej, wyglądał coraz słabiej, zapadał się w sobie i nawet pod koniec można było mieć wątpliwości, czy ustoi przy pulpicie. Odpowiedzi były różne, od takich, że być może wiceprzewodniczący Platformy Obywatelskiej zmaga się z cukrzycą, po takie, że ma inne problemy somatyczne, aż po stwierdzenia, że to jest po prostu kwestia albo niedoboru, albo przedawkowania jakichś proszków. Nie mówię, że niedozwolonych substancji, ale w kontekście tego, co pokazałem na początku, niczego nie można wykluczyć. Rafał Trzaskowski podczas tej debaty wręczył Karolowi Nawrockiemu tajemniczą kopertę. Wiemy już, że było w niej wezwanie do wpłaty na gdański DPS na rzecz pana Jerzego, którego mieszkanie kupił Karol Nawrocki, a więc wezwanie, aby Karol Nawrocki, mimo że pomagał przez lata temu człowiekowi, że będąc właścicielem jego mieszkania nie zrobił nic, by go stamtąd eksmitować, nie poprosił nawet o klucze, by mieć wejście do własnego, jakby nie patrzeć, lokalu, ale dla Trzaskowskiego to mało i on teraz chce, żeby Nawrocki jeszcze wpłacił darowiznę na rzecz pana Jerzego. Czekamy na odpowiedź sztabu Karola Nawrockiego. Ma to być odpowiedź druzgocąca dla Trzaskowskiego. Tak samo druzgocąca co najmniej jak wczorajsza debata dla jego wizerunku, ponieważ politycy Platformy Obywatelskiej tym razem jakoś dziwnie nie zdobyli się na wysyp wpisów w mediach społecznościowych, że oto Rafał jest zwycięzcą debaty, niekwestionowanym zwycięzcą. Nawet najbardziej przyjazne Trzaskowskiemu lewicowo-liberalne media ograniczają się do stwierdzenia, że zrobił on minimum, ale na pewno nie wygrał tej debaty, co najwyżej jej nie przegrał z kretesem, z czym zresztą obiektywnie oceniając trudno się zgodzić. Katastrofy Trzaskowskiego dopełniają kłamstwa, na których został przyłapany, choćby to o tym, iż Zielony Ład nie istnieje. Tymczasem zaledwie kilka tygodni temu jako prezydent Warszawy objął swoim patronatem imprezę poświęconą właśnie Zielonemu Ładowi. Takich przykładów jest więcej, chociażby kwestia kamienicy przy Marszałkowskiej 66. Eksmitowano stamtąd mieszkańców pod pretekstem remontu. Kamienicę opróżniono i lokatorzy już nigdy do niej nie wrócili. Takich rzeczy jest dużo więcej. To wszystko powoduje, że kampania Trzaskowskiego tonie, a jego sondaże są najgorsze od początku batalii o prezydenturę. Tak zwana średnia sondażowa sięga w tej chwili około 30%.
I wiele wskazuje, że 18 maja Trzaskowski nie zdobędzie nawet 30% głosów, zaliczy dwójkę z przodu. To jednak tylko początek jego problemów, ponieważ jak tak dalej pójdzie, to 2 tygodnie między 18 maja a 1 czerwca będą najtrudniejszymi 2 tygodniami w życiu wiceprzewodniczącego Platformy Obywatelskiej. Szczególnie, że sztab Karola Nawrockiego, który, jak wskazują dzisiaj wszystkie dane, będzie rywalem Trzaskowskiego w drugiej turze, szykuje naprawdę potężną ofensywę. Ofensywę programową, propagandową i wizerunkową, która ma spowodować, że 1 czerwca walka o Pałac Prezydencki rozstrzygnie się na korzyść obozu patriotycznego. Ale czy tak będzie, to oczywiście zależy od nas, od polskich patriotów i od naszej mobilizacji, ponieważ 18 maja głosujemy sercem, ale już 1 czerwca musimy być zjednoczeni i wszyscy razem głosować po prostu na tego nietrzaskowskiego, który wejdzie do drugiej tury, czy będzie to Nawrocki, czy będzie to Mentzen, a być może sensacyjnie ktoś, kogo sondaże dzisiaj w ogóle nie wskazują. Niezależnie od tego, wtedy musimy gremialnie pójść i zagłosować na rywala Rafała Trzaskowskiego. Pozostanie w domu będzie oznaczało wypisanie się z polskości i z patriotyzmu, ale o tym jeszcze przyjdzie czas wielokrotnie powiedzieć. Proszę Państwa o Wasze komentarze. Co sądzicie o zachowaniach europejskich przywódców i jak to Waszym zdaniem rzutuje na te podejrzenia, nie od dziś przecież pojawiające się wokół Rafała Trzaskowskiego? Proszę o komentarze, jak zwykle proszę o kulturę i wstrzemięźliwość. Dziękuję za to spotkanie, dajcie łapkę w górę i do zobaczenia.